Cześć, witajcie na kolejnym już odcinku. Dziś piąty dzień zdrapmasów, więc kalendarz numer 5 i czekoladki. Piąteczka dzisiaj. Gdzie ta piątka? Tu nie wiem, czy tutaj jest. Tu jest piątka. O, dziś mamy krasnala z takim ciemnym kleksem. Chyba już był taki też obrazek, no ale... Dobra. Piątka z tego. Tutaj mam piąteczkę. Otwieraj się. Dobra, dzisiaj takie kolorowe cuksy z balonikiem bodajże. Czy to będzie guma balonowa? Tak, guma balonowa dziś. Ja oczywiście tych cukierów tak od razu nie rozpakowuję, bo one by się kleiły, także smaki będę sobie później testować. No bo nie jestem aż tak bardzo, <laughs> że tak powiem, takim łacuchem, ale spróbować lubię, a zresztą rodzinka też. Dobra, losujemy zestaw zdrapek oprócz kalendarza. Dzisiaj mamy krzyżówkę. Krzyżówka XXL, magnetyczne 5, do tego dużo kasy, gwiazdka z nieba i super trzynastka. Pozostałe jeszcze takie miałam tutaj zestawy. Jeden, drugi, trzeci i ten czwarty jest wylosowany. Codziennie sobie przestawiam, zmieniam, dokładam, odejmuję, różne tam robię właśnie takie rzeczy. Zacznijmy sobie od kalendarza. <clears throat> I numer 1 jest ciuchcia. Dalej lizak, łyżwa, tutaj piernik, skrzat, sanie, rękawica, bębenek, dziewiątka to szyszki, dalej kominek, renifer. Czy w piątce będzie gwiazdka? Kożuch, świeca, 15, kula, choinka, bałwanek, kartka, stroik, dzwonek, anioł, sople, czapka i skarpeta. Piąta zdrapka i nie mam jeszcze Tutaj mamy prezent. Nie ma żadnej gwiazdy, żadnej wygranej. 1100 i 150, 30, 150 i 1000. Kolejny kalendarz mam przegrany. Chyba wylosowałam ten, co jest cały pusty. <clears throat> No dobra, bierzemy się tutaj, bo jest sporo drapania, bo krzyżówka dzisiaj. Super 13 z numerem 26. Ach, no zakryj się. 58, no jest 13, także już wiemy, co tam będzie. 59, 27, 29, 12 i tu się skrywa 2 złote. Przepraszam za tą kontrolną, no tak ją umieścili jakoś. Gwiazdka z nieba, numer 14. A tu szukamy 3, 28, 30 oraz 1, albo właśnie gwiazdeczki. 28 jest wygrana. Dalej 22, 18, 4 to blisko, 35 nie ma, 33, 29, dwójka, 11 i 39, 31, o matko. Pod 28 skrywa się piątka. CC to wystarczy. Dobrze, dużo kasy z numerem 15. A tu wygrywa 11, 14, 19 oraz 29 albo plik. 18, no to tu blisko, 26, 13 tuż obok, 35, 28, kolejne blisko, 21, 1, 4, 23 i 12. Niestety przegrana. Ta jedna. Magnetyczne 5, numer 14. Szukamy piątek. Jest 4, 3, kolejne 3, 8, 6, 8, 9, 7, 7, 3, 1, 2, 9, 6, 8, 2, dalej znowu 6, 1, 2 i na końcu 1. Magnetyczne się zepsuło, nie chcę sypać kasą. No dobra, przegrana. I ostatnia <clears throat> krzyżówka z numerem 19. W bonusie mam kulisy, nic nie nadrapane. Jedziemy po dwie literki R i C. R, C, R, tutaj C. I chyba to wszystko. Dalej R. Tu jest R, tu. No i myślę, że już też tutaj tyle. I ostatnia tutaj mamy R. Tu jest C. No matko, tylko po jednej? No chyba tak. Dobra, dalej patrzymy. Literka O i A. W bonusie nie ma takich. No i to by było tyle. Nie, jeszcze jest tutaj literka A. Ok. Dalej tutaj O i A. Ok. <clears throat> Tyle. I ostatnia z tutaj O i A. No dobra, to chyba wszystkie. Tu jeszcze mamy literka M oraz D. W bonusie nadal nic. Tu jest M, M. Tutaj tworzy się już pierwsze słowo moc. Jest jeszcze M. Literki D nie widzę. Na drugiej. Tutaj jest tu.
No i to jest chyba tyle. A tu jest D. Tutaj tworzy się słowo Ada. Jest M, D i D. Następne dwie literki to H i Y. No wreszcie w bonusie jest coś. H, Y, tu są Y. Tu jest H, tu jest H. Na drugiej mamy tu Y i H. Ale to tyle. I na tej trzeciej jest Y. Jest tu. Jest tu. Czy gdzieś literka H jest? Nie widzę. No dobra, dalej patrzymy. I oraz F. I jest w bonusie. I tutaj teraz I. Tu jest F. <clears throat> Daria to pierwsze słowo na tej różowej. Tu mam jeszcze F. I ostatnia I. Tu jest I. Tu mamy też F. No i to by było tyle. Teraz P oraz U. U jest w bonusie. I niebieska pierwsza to jest U. Jest też P. U, tutaj U. Na różowej U i P. No to by było tyle. No i pomarańczowa U oraz P. No ale tylko chyba jedno U jest. No dobra. W i J. No w bonusie nie ma. Tworzy się słowo jama jako drugie. Na różowej W jest J, W i W.
I tutaj na ostatniej J, tu jest W, kolejne, tu jest jeszcze J. No dobra, teraz Z i K. K <clears throat> jest w bonusie. Tutaj mamy K, tworzy się Kujawy i jest wygrana. Jama, Kujawy i moc. No to pięknie. Troszkę lepiej K i Z. Tu jest Z, tu jest K. <clears throat> Na drugiej Z, jazz, czyli też drugie słowo tu jest. A tu było jeszcze J, jest K i K i tyle. I na ostatniej K, Z, ryc się tworzy i to jest drugie słowo. Było W. No dobra, to tyle. I teraz jeszcze jest literka S. Już po jednej zdrapie. Jest tutaj. Jest kolejne słowo. Czwarte i kolejne słowo. Piąte i szóste. No super. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. A 6 słów to już by było 50 zł. No to by dzisiaj była super magia. Jak to się będzie zgadzało jeszcze z kontrolnymi, zobaczymy. Bo aż nie wierzę. Dobra, to już wszystko. Ostatnia literka to T. No niestety kulisy się nie otworzyły. Zabrakło. Literka T jeszcze tu, czyli zostaje 5 słów. 6, przepraszam. T, tu jest T, tu było jeszcze S. Oczywiście, jeżeli nic nie namieszałam, jest T, T i T. I tu jest T. No dobra. Było razy 1. Kulisy były 30 zł. I czy kontrolne się będą zgadzać? Bo na 50 zł jest R. Jest RR, czyli jednak jest 50 zł na krzyżóweczce. No to fajnie dzisiaj. Piąteczka, gwiazdka z nieba i 2 zł z super trzynastki. Także dzisiaj już na pewno na plusie. Kalendarz jak zwykle się nie spisał, magnetyczne i dużo kasy też nie. I tu mam cukiereczki, baloniki, guma balonowa oraz czekoladkę.
Ja tutaj ją wyjmę. Skrzata z takim kleksem ciemnej czekolady. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dziś trochę wynik lepszy, to nie będzie tak na smutno. I życzę Wam też super wygranych i fajnego dnia. Pa!